Cześć, witajcie, z tej strony Gaznik, witajcie w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry FarmingSimulator19. No i w dzisiejszym odcinku mapa Rolnicze Pola czy Rolnicza Dolina, nie jestem pewny, zaraz wam powiem nazwę dokładnie. Zaraz sobie tutaj wystukam dokładnie. Ogólnie mapka bardzo, bardzo fajna, tyle mogę wam powiedzieć, bo pola są równe, ciekawe, już wam mówię dokładnie do nazwy mapy. Mapa to jest Rolnicze Pola V1, dokładnie, tak się nazywa mapa. No, na mapie mamy około 42, 43 pola, więc no trochę ciekawe. Pola są średnie, małe, no i takie o właśnie. Pierwsza sprawa, zaczniemy sobie od PDA. No widzicie, jest w miarę czytelne wszystko tego. Kupowane landy są. Tu oczywiście wszystkie landy możecie sobie pokupować, więc to jest dosyć ciekawe. Oczywiście pewnie wszystko działa, no nie? Na początku mamy jedno pole i to jest łąk, trawa jest na nim zasiana, nie wiem dlaczego, pewnie wszystko trzeba sobie pokupować. W ogóle respimy się na takim przystanku PKS-u, więc też dosyć ciekawy wam powiem. Tutaj mamy pobocze jakieś, przejdźmy może sobie na gospodarkę jakoś, bo kurde... Bo tak kurde nie ma, widzę gospodarek. Gospodarki są gdzieś tutaj, z tego co mi wiadomo, tak. Gospodarki są tutaj. Chyba do gospodarki wrócimy sobie. Nie, przejdźmy tutaj, bo jest dwie grywalne gospodarki. Jedna tam dalej. Najpierw sobie przejdziemy do tej. Tutaj mamy jakąś kapliczkę oczywiście. No i też takie malutkie poletko. No ma na mapce spokojnie można sobie pograć 30, 60 jakoś, oczywiście dobrą, bo nie ma dobrych 60. No ale no, pomijam to. O, i widzicie, i jest gospodarstwo ze świnkami. No tak to się prezentuje. Zabudowa Goldfoxa znana wszystkim od 19. O, tu jest kurde, od 15 tu jest kurde niedopracowane, bo jest trawa w środku. Pod garażem, ale tu już jest lepiej. Tu już też nie ma trawy. Wszystkie drzwi się otwierają. No tutaj trawa zawsze była, tutaj tak pusto jest, no nie, moim zdaniem trochę, ale tutaj w ogóle to jest do poprawy. Tu mamy silos, szkoda, że oryginalny, bo jest dużo silosów z modów, które można sobie postawić, Lesabel i nie tylko. Oczywiście zagroda i wybieg dla świnek. No i tutaj to by było tyle z tej gospodarki. Tak to się prezentuje, no, ta gospodareczka. Tutaj mamy przejazd na pole, no jak widzicie teren fajny jest na mapie.
Pierwsza mapka, dodam, że to jest pierwsza mapka tego użytkownika. Pierwszy raz robię mapkę do farminga. No i jak na pierwszą mapkę moim zdaniem dosyć ciekawie mu to wyszło, bo nie jednak pierwsza mapa ludzi, którzy robili po raz pierwszy mapę, nie wyszło im. O panie, tu są klify. To mi się też podoba. Klify. Tutaj jakiś taki borek, taki lasek mały i tutaj gigantyczna łąka, no nie? Którą to już byśmy mogli forsmitem sobie opracowywać. No i tak to tutaj wygląda. Co do optymalizacji, optymalizacja widzicie, no nie jest najgorsza. Mapka bardzo fajna na pierwszy rzut oka, tu w ogóle drzewo w polu to też takie, no ciekawe, bo chociaż no drzewa w polu no rosną nieraz, to nie, nawet w środku pola nieraz rosną, więc to też jest dosyć ciekawe. Tylko tutaj trochę no to jest do poprawy, bo tu soja w asfalcie no tak nie powinno być, no nie. I w ogóle tutaj, a bo tutaj jest źle dobrana uprawa, bo tu jeszcze jest na drodze posiane. Czekajcie tak. Czekajcie, bo tak kurde próbuję się... Tak, to jest do poprawy. Tutaj też te krzaki na szosie też to do poprawy jest. No ale jak na pierwszą mapę, mapka moim zdaniem bardzo, bardzo fajna jest. Tu taki jakiś laseczek mały. I teraz tak, gdzie idziemy? Idziemy w lewo czy w prawo? Idziemy w lewo, bo jestem lewy. No i tak to tutaj się prezentuje. No pola są średnie, małe. No i średnie, no nie? Duża, bardzo duża łąka kolejna. Dużo tych łąk jest. Jest tartak. Tu już z lightem ten tartak testowaliśmy na poprzedniej mapie. Tu można sobie było wjechać. Tutaj możecie sobie puścić pociąg. Aha, dobra, pociąg. Spichlerz z wiórami znany z 17. Tu już na pile drzewo leży, więc nie podchodzić. No więc tartaczek jest, więc sobie drzewko możecie na pewno sprzedawać. Drogi fajnie porobione, tylko polne są do poprawy moim zdaniem. Tu też jakiś taki mały laseczek jest. Zresztą to zaraz tutaj wyjdziemy i wszystko omówimy pokrótce. Tutaj skręcamy w tutaj, tak, tutaj skręcamy. I mamy drogę, która no też do poprawy widać, że jest. No ale no nic się nie zrobi. No tutaj to w ogóle nie wiadomo gdzie jechać. Pozarastane, nie wiadomo wszystko, kurde, tak fajnie porobione. Tu też taki dojazd do małego lasku i do łąki kolejnej. Dużo łąk. Zakończenia mapy, no nawet są w porządku, tylko że mogły być trochę lepsze. No ale dodaję, że to po raz kolejny, że to jest pierwsza mapa. Tu jest co? Co tu jest? Tu jest PGR, kurde, PGR też. Do poprawy. Silosy, nie silosy.
No mówię, tak, widzę, że coś do poprawy, to już powiem na końcu odcinka. Tutaj mamy sklep z maszynami, tutaj mamy jakiś... O panie, sklep z 13 bardzo znany. To był skup kiedyś w 13. No i tu też widzę, że to tu w ogóle tu się wejście kolizja do poprawy. Tutaj sad, coś dla Tomka. Tutaj jakieś opuszczone gospodarstwo. Kolejne fajne pola, no i wielki skup, no nie. Wielki skup i wielki dół przy okazji, no nie. Tutaj mamy Orlena, przynajmniej nie jest normalna skala. Tu jakiś też opuszczony, w ogóle wszystko w trawy, tak dziwnie to wygląda. Skup bardzo fajnie zrobiony. Opuszczone gospodarstwo, kolejne tu nie będę szedł. Czekajcie. A i tym sposobem doszliśmy na drugą gospodarkę, widzę, tak? No to widzę wam, powiem wam, że ciekawie, no nie. Na drugiej gospodarce mamy krówki. Tutaj mamy wiatę, oborę. Tak po skrócie pooblatuję. Stodołę Goldfoxowo znano z lubelskiej. Kurde, co tak kurde czas leci szybko. No nie, no fajnie. Tutaj mamy, o, trawa w garażach. No drobne błędy są, ale to jest do ogarnięcia. Silos trochę krzywy, bo tu pagórek jest. Droga kolejna. No i tak to się prezentuje nam, no nie. Tu jest pierwsza gospodarka, jeszcze pójdziemy tam, bo tu nie byliśmy w tym sektorze mapy. Kolejny skup, no i mamy skup belek, no i bawełny i wełny. No i tak, powiem wam tak, mapka moim zdaniem oceniam ją 6 na 10, ze względu takich, że sporo jest błędów, znaczy sporo takich małych błędów, ale to jest do poprawy, na przykład ta trawa na gospodarkach, pod wiatami, w wiatach, trawa w garażach, drogi polne, krzaki. Tutaj ten skup też, kurczę, tak to niby pierwsza mapa, ale no, żeby wydać, to ja już bym coś tutaj bardziej poprawił, ale już się nie wypowiadam. Myślę, że autor w drugiej wersji się postara jeszcze bardziej i mapka będzie naprawdę wtedy bardzo, bardzo, bardzo warta uwagi i warta do zagrania. No, moja ocena pozostaje przy 7 na 10. Było 6, podwyższyłem o 1. Na zachętę dla autora. No i co, jeżeli tak, tu mamy już lasek. Jeżeli bardzo fajny lasek, to już właśnie ta ocena jeszcze dla lasku jest za 7 na 10. No i tak, ocena mapki już pozostawiam dla Was. Jeżeli mapka się spodobała, to link do niej w opisie. Ja tymczasem się będę z Wami żegnał. Do następnych, trzymajcie się, cześć.